Ogólnie Nathan, od momentu, w którym przez przypadek sprawiłam, że jesteśmy neonowi, macie moce. Spróbuj.
Wow!
Świetnie. Będziesz mógł używać tej mocy do walki. Ale będziesz musiał trenować, aby być lepszy z tą mocą i tak dalej. Och, to tylko ty, Donia. Co znowu? Pewnie powiesz parę głupot, zaatakujesz mnie. A gdy ja cię zaatakuję pokonując cię, to uciekniesz. Zresztą jak zwykle, hech, tym razem się mylisz. Jakoś na mnie to wrażenia nie zrobiło, oj zamknij się już Summer Sand. Fajnie, nawet go nie ruszyłaś tym. Niby jakim cudem masz podbić świat, skoro dzieciaka nie umiesz pokonać? Czemu ty jemu kolory zabierasz? Domyśl się Summer Sand. A teraz idę zabrać kolory z mocami innym, nara.
To było słabe. To nawet ja taka słaba nie jestem X D.